Kreator stron internetowych Webwave ma nowe szablony. Wypróbujmy sobie je. Wczytajmy sobie pierwszy. Max Development. Wybieram ten szablon. Jesteśmy w kreatorze, przejdźmy sobie do widoku strony. Zobaczmy, jak to wszystko tu wygląda. O nas, o nas. Aha, przechodzi tutaj w dół, czyli to jest strona typu one page. Zrealizowane inwestycje. No fajnie nam się tutaj przewijają, choć troszeczkę przycinają. Kontakt. Kontakt przechodzi w dół strony. Tu mamy fajne przyciski, ładnie kolorystycznie to wszystko wygląda. Tu troszeczkę wydaje się pusto, ale ogólnie można sobie to poprawić. Tutaj na przykład w tym szablonie jeszcze dodałbym jakieś fajne opisy dodatkowo, żeby to tak bardziej interesująco wyglądało. Ale ogólnie sam szablon niczego sobie, że tak powiem. Wyślij e-mail. Dobra, wróćmy sobie do kreatora. Wyślij. OK. OK. I wysyłamy sobie. Dobra, fajnie. Tutaj logo. Sprawdźmy wersje responsywne tych szablonów. No, chwileczkę poczekajmy. OK. No, tutaj wygląda to fantastycznie. O. A teraz jeszcze bardziej fantastycznie. Dobra. Budujemy przestrzenie. Fajnie, fajnie, naprawdę fajnie to wszystko wygląda. Można sobie użyć tego szablonu. Tutaj sobie troszkę może ten obraz poprawię, ponieważ on się ciągnie, nie wiadomo dlaczego tak mocno w dół. No troszkę problem jest tutaj z działaniem tego. Powinno mi się to zmniejszyć. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Ok, zeszło. Po trzeciej próbie, ale zeszło. Ok, dobra, mamy to. Oczywiście te rzeczy możesz sobie poprzesuwać troszkę wyżej, żeby takich odstępów nie było. No problem z tym przesunięciem. Może zaraz zaskoczę, ale ogólnie sam szablon bardzo fajnie wygląda.
No, tutaj to przejeżdżanie to tak też bym sobie zmniejszył, żeby to było bardziej widoczne. O, cyk. Zobaczmy teraz. No, dużo lepiej, no widać teraz całą jakby posesję, a nie tak rozciągnięte. Tutaj fajnie. I formularz kontaktowy, super. No, ogólnie rzecz biorąc, to śmiało możesz używać tego szablonu. Jest fajnie dopasowany do wersji responsywnych, do komórek. Jest przede wszystkim ta strona internetowa mała, dzięki czemu będziesz mógł, czy tam mogła bez problemu ją pozycjonować. Ale wróćmy jeszcze do strony głównej. To wszystko, co tu jest, jeśli chodzi o cały content, będziesz musiała zwiększyć liczbę słów, ponieważ ona nie zawiera powyżej 3000 słów, czyli tak jak Google by sobie tego życzyło, przez co strona może Ci się słabiej pozycjonować, więc tutaj wszędzie dodawaj teksty związane z Twoją działalnością, tak aby klienci Cię znajdowali. Link do tego szablonu masz pod filmem i pod filmem również będziesz miał link do innych szablonów stworzonych specjalnie dla Webwave. Polecam serdecznie wykorzystanie tego szablonu.